Spokojny ożarowski wieczór w remizie przerywa dźwięk telefonu. Ochotnicy wiedzą, że to zazwyczaj oznacza tylko jedno – wezwanie.
Kot utknął w silniku samochodowym. Dobra, gdzie? Dobra. No. Tak, jedziemy. Kot utknął w silniku.
A co tam jest?
Co?
No chodź, pojedziemy we trzech.
Odebrałem, nie wierzyłem.
Kot z pewnością też nie uwierzy, kiedy zobaczy, kto przyjedzie go ratować. Nieważne, jak mało poważne może się to wydawać, strażak swoje musi zrobić. Ożarowska ekipa rusza na pomoc.
Zachód dziewięć dziewięć osiem Ożarów osiemdziesiąt trzy. Jedziemy do tego kota uwięzionego, Poznańska dwieście osiemdziesiąt osiem. A, pięknie.
Przeciążenia jak w promie kosmicznym.
O, Sam pani pokazuje.
Chyba tam.
Weź koguty włącz, to będzie.
Widziałeś?
Dobrze.
Dzień dobry.
Czekaj, wezmę latarkę normalną. A gdzie on wlazł?
Czasami zlokalizowanie poszkodowanego bywa bardzo trudne, szczególnie jeśli jest to ciekawski dachowiec.
No nie ma go.
Mały szary.
Na pewno tutaj?
Tak, nie,
No nie ma go pod samochodem.
Czyj to samochód jest?
nie wiemy właśnie.
Najechaliście czy to?
Nie! Nie!
A co?
Uciekł samochód, go wymknął. Wystał się nam z koca i po prostu uciekł.
Niewiele możemy zrobić.
Za kołem.
Strażak czasami musi być także detektywem. Leszek z uporem stara się zebrać kluczowe informacje o zaistniałej
Na wahaczu też go nie ma.
Nie wiemy właśnie.
sytuacji.
No dobra, nie ma kota, jedziemy, nie ma sprawy. Dobra, kupcie sobie drugiego kota i tego. Nie macie innych problemów, tylko to, że wam kot uciekł.
Urocze stworzenie.
No stworzenie. Tylko akurat kot jest najgłupsze stworzenie. Pies to wróci.
Nie ma psa. A nie, nie ma kota. Nie no, patrzyłem, wiesz, na wahaczach, pod podwoziem, wiesz.
Może pod silnikiem na masce.
No nie ma go tu pod tym.
Technika. Dobra, jedziemy.
Poczekaj, komendant, ja tu zajrzę jeszcze. Zdejmaj.
Nie, tam myślę, że tak.
Nic nie ma, patrzyłem.
Ty powiedz na latarkę.
Na wahaczach też nic nie ma.
No nie, tutaj patrzysz, nie wlazł ten plastik, wiesz?
Najczęściej to siada na ciepłym silniku, ale wiesz.
Nie pukaj, bo to jeszcze.
Nie, tu nie ma kota żadnego.
Także drugi raz to sobie psa kupcie, a nie kota. Jedziemy.
Słuchajcie, w tym samochodzie nie ma, może wam uciekł z drugiej strony.
Ludzie dzielą się na dwa typy – kociarzy i psiarzy. Leszek zdecydowanie zalicza się do tej drugiej grupy.
Zachód dziewięć dziewięć osiem, Żarów osiemdziesiąt trzy.
Kot jest taka wredna istota, że do pani nie wróci, tylko ma szajbę i ucieka, więc nie będziemy po osiedlu chodzić i kota szukać.
Pod maską samochodu, ani pod podwoziem sam kota żadnego nie ma.
Nie, nie lubimy. Do psów tak. Do dzików, do kaczek, do wszystkiego, ale nie do kotów. Kot jest wredny i paskudny do ratowania.
Wracamy do koszar.
Pies bydle będzie wiedział, że go ratujesz i, i, i będzie y, miły i spolegliwy. A kot potrafi ci oczy wydrapać, jak go podniesiesz z zaczadzonego mieszkania. Do weterynarza przyjeżdżają ludzie z kotami i, i za chwilę przychodzi, bo mi kotek uciekł, sto pięćdziesiąt złotych zapłaciłam za ten, za, za, za zastrzyki i mi uciekł. Jakbyście panowie złapali albo widzieli, to zadzwońcie. Nie było tak, żeby się ten kot znalazł. Pies tak. Psy same wracają pod weterynarza i cykają, a, a ko- żaden kot jeszcze się nie, z powrotem nie wrócił. Jedziemy.
Kota nie stwierdzono żadnego, wiesz?
Jakie zagrożenie? No nie było tak naprawdę zagrożenia. To, no jakie zagrożenie? Chyba że dla kota. Jak go później przemieli, no to przyjedziemy rano. A zobacz, jak Jacek szukał go cały czas pod samochodem.
No, szukałem, klękałem w nowych dżinsach.
A ja nawet się dwa razy tylko schyliłem, no nie przesadzaj. No. Nie no, uwie...
Nie, ja lubię bardzo.
ja uwielbiam jeździć do kotów, no co ty, pewnie. Do psów, do kotów.
Oglądałem Alfa, to bardzo lubię koty.
Nie? <laughs>
No tak.
Dlatego masz psa.
No tak.
Dlaczego, dlaczego słuchaj, na, na przygłupa się mówi, że kot, tak delikatnie? Bo kot, no. I tak jest z kotami. Kot mnie z drugiego piętra drabiny chciał zrzucić, bo życie musiałem uratować, wyciągnąć z uchylonego okna.
W koszarach włączam stację, robimy z tego fałszywe wezwanie.
Kota nie znaleziono, jednak to nie popsuło dobrego nastroju ożarowskiej ekipy. Droga powrotna do bazy jest zbyt krótka, aby rozstrzygnąć koci temat. Cóż, jutro też jest dzień.
Cofanie do tyłu jest lepsze niż cofanie do przodu, więc...
Wiesz, które to były?
Akcja każda inna.
Tak.
Tylko kota nie znaleźli.
No, trzeba, trzeba było psa zabrać.
Psa masz. Może być pies?
Są akcje, kiedy jeżeli się uda, tak, to mam naprawdę większą satysfakcję niż jakbym dostał dużo pieniędzy, nie? Bo komuś pomogłem, udało się uratować czyjeś życie, czyjeś mienie i po prostu samo to jest taką satysfakcją, że człowiek jednak się buduje, nie? Nie potrzebuje za to pieniędzy i jakichś tam, nie wiem, innych profitów, nie? Samo to, że po prostu coś się udało, że to naprawdę może taka walka samym sobą, wygrałeś, tak? Uratowałeś czyjeś życie, uratowałeś czyjś dom i tak dalej. I samo to bardzo mocno buduje, nie?